Cześć! Dzisiaj chcę Was zaprosić na test produktów do ust i jest to taki zestaw od marki Freedom. Nazywa się to Pro Melts Stripped Collection i tutaj mamy trzy, można powiedzieć, pomadki, błyszczyki. W oryginale nazywa się to Pro Melts Lip Gloss. Natomiast nie wiem, czy to konkretnie jest typowy błyszczyk. Zaraz zobaczymy. Już teraz nakładałam na usta, ale chcę Wam pokazać, jak to wygląda. I już sobie wygooglałam, że taki zestaw kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych, natomiast można kupić te pomadki osobno i jedna kosztuje chyba około trzynaście złotych, a w promocji koło dyszki. Więc tutaj mamy trzy kolory i w związku z tym, że to jest Stripped Collection, to tutaj mamy takie bardziej nude, bezpieczne odcienie i w zestaw tego wchodzą odcienie Bare, Stripped i Exposed. I każdy z tych błyszczyków ma siedem i pół mililitra. Po wyciągnięciu z kartonika wyglądają one tak, czyli mamy tutaj taką typową pomadkę, błyszczyk w formie płynnej. No i wygląda to tak, teraz może zrobimy swatche. Pierwszy odcień to jest Bare i to jest taki nude, ale powiedziałabym, że delikatnie wpadający może w jakąś brzoskwinię, miedź, coś takiego. Jest to dosyć ciepły odcień i wygląda on tak. Kolejny jest to Stripped, czyli nagi, więc jest to odcień, powiedzmy, że taki nude, ale bardziej brązowy. I ja tutaj też dostrzegam delikatną nutkę różu i to jest ten. Oraz ostatni kolor Exposed, czyli taki bardziej różowy. I ten powiedziałabym, że jest taki intensywniejszy, trochę bardziej żarówiasty i mniej nude, czyli to jest ten. Pora na zbliżenie i malujemy pierwszy odcień Bare, czyli właśnie ten taki, powiedzmy, że dosyć ciepły. To jest formuła, już widzę, taka, no jak widać, to jest zresztą dosyć błyszcząca, ale też przy okazji kryjąca. No i pierwszy kolorek wygląda tak. Zobaczcie sami. To jest błysk delikatny, ale nie aż taki nachalny, jak to zazwyczaj błyszczyki mają. Powiedziałabym, że to jest może taka bardziej błyszcząca satyna. W każdym razie kolor jest kryjący, jest to taka średnia intensywność. Nie jest to bardzo korektorowy odcień, ale jest z gamy Nude. Bardzo ładny, powiem Wam, że mi się podoba, dosyć ciepły. Wydaje mi się, że do większości makijaży będzie pasował, przynajmniej do tych ciepłych. No i może Wam opiszę moje uczucie na ustach. To jest uczucie, jakbyśmy po prostu mieli coś ciężkiego, może coś w stylu błyszczyka albo wazelinki. No ale oczywiście nic tutaj nam nie ściąga, bo to nie jest nic matowego. No i pora na kolejny kolor. Nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć, ale właśnie sobie ściągałam papierem tę pomadkę i mi się wydaje, że ona trochę zostaje na ustach, mimo że starłam ją i mimo że ona jest błyszcząca, to mam wrażenie, że jakby delikatnie ten pigment się wżera w usta. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Kolejny odcień, czyli Stripped, czyli nagi, czyli taki, powiedzmy, że chyba najbardziej nudziakowy z tego wszystkiego.
Mamy tutaj odcień Stripped, czyli taki um, lekko brązowy, ale z nutą różu nudziak. Powiem Wam, że bardzo ładny, bardzo neutralny i wydaje mi się, że bardziej uniwersalny niż ten poprzedni kolor, bo no, on, mam wrażenie, że jest taki jeszcze bardziej neutralny na ustach i mniej widoczny, mniej rzucający się w oczy. I mogę powiedzieć, że naprawdę bardzo mi się podoba. Wydaje mi się też, że jest w trendach, czyli w takich bardziej brązowych, może delikatnie przybrudzonych kolorach. Naprawdę bardzo mi się podoba. Chętnie bym w nim została, gdyby nie to, że mam jeszcze jeden do wypróbowania. I zobaczcie, tutaj odcisnęłam go trzy razy. Zrobił się matowy, ale kolor do końca nie zszedł, więc tutaj tak wiecie, szybko Wam pokazuję, że można sobie zrobić z tego mat, nie ścierając w pełni koloru, więc całkiem ciekawa formuła. I pora na ostatni kolor, czyli Exposed, czyli taki bardziej różowy. Musiałam oczywiście znowu delikatnie przypudrować usta, bo byłoby, wiecie, zbyt ciemno od tamtej pomadki. One jakoś tak delikatnie się wżerają w usta, ale dam Wam znać w opisie, bo tutaj ten test na żywo zakończę po prostu na malowaniu ust i na pokazaniu efektu. Natomiast w opisie macie napisane, jak mi się to sprawdzało w ciągu dnia i ile mi się to utrzymywało, jak jestem zadowolona. Mam nadzieję, że taka forma testu Wam będzie odpowiadać. No i malujemy. Tak on wygląda. Wydaje mi się, że wprowadza troszkę życia do makijażu, bo jest jednak taki najbardziej intensywny, najbardziej wesoły i kolorowy z tego wszystkiego. Powiem wam, że całkiem ładny. Taki też dosyć neutralny kolor dla tych, którzy lubią bardziej różowe odcienie. Bardzo, bardzo ładny i powiem Wam, że nawet do tego makijażu całkiem nieźle pasuje. Wydaje mi się, że w tamtym poprzednim było lepiej, no ale już pomalowałam, nie będę znowu tego ściągać. Zatem dziękuję Wam gorąco za oglądanie. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. I jeszcze Was oddaliłam troszkę, żebyście zobaczyli, jak wygląda makijaż całościowo i jak to się prezentuje na ustach, tak powiedzmy, że z normalniejszej odległości. Pomadki są naprawdę komfortowe na ustach, mimo że są ciężkie i delikatnie czuć, że tutaj coś mamy, to mimo wszystko dobrze się noszą, nie ściągają ust i powiedziałabym, że ich formuła jest troszkę taka, jakbyśmy nakładali kremową pomadkę, która ma potem się stać matowa i ma zastygnąć. Aplikator bardzo wygodny, dobrze się wyrysowuje usta, przynajmniej moje małe. Aplikatory są tutaj niewielkie, co dla mnie jest, przynajmniej dla mnie jest plusem, no bo w końcu mam małe usta. A czasami niektóre aplikatory w niektórych pomadkach niestety nie dają rady i są mało precyzyjne przez to, że są duże. No i tyle. Dziękuję Wam gorąco za oglądanie. Dajcie znać, czy macie tutaj faworytów, czy Wam się podobały te pomadeczki. I też napiszcie mi proszę, czy w ogóle słyszałyście o tych pomadeczkach, bo ja się Wam przyznam, że nie. Więc to jest dla mnie totalna nowość. No i tyle. Do zobaczenia. Pa, pa.